Pamiętam, jak wdrażaliśmy pierwsze procedury, proszę Państwa, i jak my, księgowi, byliśmy zdumieni tym, że one są nam potrzebne. Przecież my umiemy robić rzeczy porządnie. My jesteśmy bardzo skrupulatni. A tu się nagle okazuje, że potrzebna jest procedura, żeby pewne rzeczy uporządkować, dlatego, że my chcemy, jako osoby zarządzające biurem, żeby wszyscy robili tak samo. Po prostu. Jeżeli masz w procedurze napisane, co po kolei ma zrobić pracownik z danego działu, no to potem on wie, co dokładnie ma zrobić. To potem następny pracownik, który bierze się za danego klienta, widzi, że pracownik administracji powypełniał wszystko bardzo dobrze w kartotece kontrahentów, która jest częścią TaxOrder. Zresztą to jest jakby fundament całego systemu. Dobrze prowadzona kartoteka kontrahentów ze wszystkimi danymi, które później są potrzebne do rozliczeń podatkowych. To jest bardzo ważne.